Mówią, że jutro inspekcja. Hm.
Tymi schodami?
Patrząc na to, no proszę, zrobili balustradę, jeszcze nie pomalowali. Dopiero będzie malowana, ale szczerze powiedziawszy, w ogóle z tą balustradą mam takie poczucie, <laughs> że wygląda ten nasz ganek, ten porczyk szerzej niż wcześniej. Wcześniej wydawało mi się, że jest taki bardzo malutki, a teraz no, wygląda na to, że naprawdę i zmieścimy tutaj spokojnie fotele bujane i zmieścimy ławeczkę taką białą, którą mamy z boku, także jest miejsce. I tak wyglądają nasze drzwi wejściowe. Pomalowali je w końcu. Jak widać, na samym końcu się za to wzięli. No i wchodzimy.
Ja mam ja. Nie dali go. Nie, nie uczę.
Fugę zrobili, a ty nic nie mówisz?
Ja nawet nie zauważyłem tego. No, bardzo ładnie.
Co?
Fugę zrobili, kochani.
Co to znaczy fuga?
To jest wypełnienie między płytkami tutaj, widzisz? No i zabejcowali te schody i szczerze powiedziawszy, aż zupełnie nie rozumiem dlaczego. Kto dobierał w ogóle ten kolor bejcy? No po prostu tragedia. No jak można tak spieprzyć, za przeproszeniem, robotę? Popatrzcie, jak wygląda podłoga i popatrzcie, jak wyglądają schody.
Nie zobaczyć? Jak mój jest?
Proszę, taką różnicę mamy między podłogą a schodami. Przyszły drzwi pod prysznic i <laughs> popatrzcie na bardzo śmieszną rzecz. Myślę, że wszyscy przyznacie mi rację. No kto tak robi? Widzicie to u góry? Tutaj jest szczelina. I okazuje się, że te drzwi są w taki sposób właśnie skonstruowane. Ach, ja tego nie widziałam w Design Studio. Nie wiem, czy nie zwróciłam na to uwagi. No po prostu chyba w życiu bym nie pomyślała, że w taki sposób można zrobić drzwi. Ale okazuje się, że wiele właśnie takich ścian prysznicowych, szklanych w Stanach wygląda właśnie tak. Tą lukę u góry mają. Zresztą zaraz Wam pokażę przykłady. Ale no, widzisz i nie grzmisz. A jeszcze taka ciekawostka, jesteśmy teraz w naszej sypialni i tutaj najlepiej widać zieloną poświatę. Skąd ta zielona poświata, możecie zapytać? E, otóż na tych oknach jest filtr. Filtr przeciwsłoneczny, który chroni przed tym, żeby nasz dom się bardziej nagrzewał. I o ile jest to super energooszczędna nowina, nowinka, może nawet nie nowinka, może ja po prostu się o tym dowiedziałam po raz pierwszy, ale o tyle no, ja nie lubię, jeżeli ktoś mi przyciemna, przyciemnia okno, a te okna są niestety przyciemnione i to w każdym pokoju, a w tym najlepiej po prostu to widać. W tych innych kompletnie jest to niezauważalne, w tych innych miejscach, na przykład popatrzcie, tutaj w tym naszym lofcie też mamy przyciemnione okna, ale, ale tego kompletnie nie, nie widać na pierwszy rzut oka. No i e, wściekałam się przed sekundą na tą bejcę. No popatrzcie, jak nam spierniczyli wszystkie piękne balustrady. A dla przykładu pokażę Wam tą piękną, jasną belkę, która jest tutaj i która jest przepięknie zrobiona, jest sama w sobie bardzo ładna, jasny dąb. No i po prostu yy, to, totalnie zniszczyli nam balustradę. Kompletnie nie jest to dobrane do koloru naszej podłogi, a w Design Studio było mówione, że będą starali się ten kolor ym, dopasować do ym, podłogi, która jest w domu. Także no, dla mnie to jest punkt do reklamacji. A tutaj, o proszę bardzo, świetnie to widać, jak dobrali kolor bejcy do naszej podłogi. No przecież to jest straszne. No straszne.
Dzień dobry, dzień dobry. Jeżeli zastanawiacie się, co robię w poniedziałek dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego <laughs> sierpnia, to ja e, śpieszę Wam donieść, że tejpuję, tym się zajmuję. Co to znaczy? To znaczy, że dzisiaj mieliśmy inspekcję i w trakcie inspekcji razem z naszym realtorem, z naszą agentką, mm, chodziłyśmy po domu i sprawdzałyśmy miejsca, które wymagają jakiejś poprawki. Tych poprawek będzie tyle, że ja nie wiem, czy oni przez rok się wyrobią. <laughs> Nie, a tak na poważnie mówiąc, to problem jest taki, że mamy closing, czyli datę oddania domu dla nas pierwszego września. Mamy dwudziesty trzeci. Jest mnóstwo rzeczy niezrobionych, jest mnóstwo rzeczy do poprawy i e, <laughs> prawdopodobnie będziemy musieli odebrać dom w takim stanie i po prostu zaufać deweloperowi, że e, kiedyś przyjdzie i naprawi całą listę rzeczy. Pokażę Wam, jak mniej więcej to tejpowanie wygląda i o, co, o czym mówię. Niektóre rzeczy to są takie pierdółki, a niektóre są po prostu błędami, które w trakcie budowy oczywiście się zdarzają i jest to normalne, jak najbardziej. Pytanie tylko, czy i kiedy nam to naprawią. Problem jest z chociażby tą szafką. Ona jest źle założona, właściwie to wręcz nie jest założona. Mam nadzieję, że to naprawią i że po prostu to wszystko będzie odebrane w dobrym stanie. Gorzej jest z łazienką dzieci, bo tam jest taki problem, że szafki wyglądają tak, jakby były wypchnięte wręcz w ścianę i zrobił się taki łuk. Wszystko się tak trochę wygięło. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale no taka jest historia. A teraz pokażę Wam hit. Oprócz tego, że oczywiście tutaj praca jest niedokończona, ale najbardziej mi się śmiać chce, że tutaj ta część, a właściwie to tam nawet, jest pomalowana i byli w stanie farbę znaleźć. A tutaj już mi się jakoś tak troszkę zapomniało i to wszystko jeszcze wymaga naprawy. Myślę, że gdybyśmy tego nie zauważyli, to raczej <laughs> by nikt na to nie zwrócił uwagi. O, proszę bardzo. Tutaj jest pomalowane, znaczy pomalowane. Tak jak widzicie, ta część tu <laughs> jest cała szara, a tu już nie. Tutaj jest taka nierówność z farby, więc tego typu takie malutkie rzeczy się zaznacza po to, żeby właśnie oni tu przyszli i nam wszystko ponaprawiali. Jest na przykład, popatrzcie, mnóstwo takich szpar w podłodze, także no mam nadzieję, że tam uda się coś z tym zrobić. O, tutaj Wam idealnie to możecie zobaczyć, o czym mówię. Hmm, zapomniałabym powiedzieć, że przyjechały dzisiaj roślinki.
Przyjechałam właśnie do naszego domu, bo po raz kolejny muszę tutaj tejpować i sprawdzać wszystko. Zostały nam trzy dni do zamknięcia, trzy dni do zamknięcia domu. Na ten moment nie działa z takich naprawdę istotnych punktów, które muszą skończyć, to jest na przykład kominek. Cały czas nam nie działa, niby jest doprowadzony gaz, niby powinno już wszystko y, grać, ale nie gra. <laughs> Nie gra, więc pe- pewnie na dniach, teoretycznie w poniedziałek mają to naprawiać. My w środę już mamy zamykać, w środę mamy zamknięcie domu. Także naprawdę czas zleciał bardzo szybko. Czy ja mówiłam, że przyszłam też podlać trawnik? <laughs> Jeżeli nie, to przyszłam podać, podlać trawnik, bo już go mamy. I nie chcemy, żeby nam usechł, uschnął, tym bardziej, że jest trzydzieści pięć stopni na dworze od chyba dwóch tygodni i temperatura zupełnie nie chce spaść. No to może teraz jeszcze temat, który Was na pewno bardzo interesuje, czyli co zrobimy z tym backsplashem? Po pierwsze, dziękuję za tak liczne komentarze. Jeszcze chyba pod żadnym filmem nigdy nie otrzymałam tylu komentarzy. Jest to niesamowicie miłe, że angażujecie się w tą całą sytuację podobnie mocno jak i my. Bardzo dziękuję też za to, że nie było w nich hejtu, bo wydawało mi się, że naprawdę e, komentarze sprowadzą się raczej do skali takiego absurdu, że troszkę sobie wymyślam, a Wy jednak zrozumieliście nasze pobudki, moje głównie, bo prawda jest taka, że ja byłam tutaj bardzo zaangażowana w tą całą sytuację. Faktycznie te płytki, które my dostaliśmy, czyli ta mozaika, która do nas trafiła, jest zdecydowanie ładniejsza niż ta, którą dostał sąsiad. I moje przerażenie było tym większe, jak zobaczyłam właśnie, co sąsiad ma i jak to u niego w przestrzeni wygląda. My dostaliśmy w tej wersji, która jest za mną, dużo więcej jasnych akcentów w tych płytkach. I właśnie tak to jest z mozaikami. Ty nigdy nie wiesz, na co możesz trafić. Nawet sama jak dobierałam płytki, które kupiliśmy, musiałam przebierać trochę w tych, tych zestawach, które były dostępne w sklepie, po to, żeby dobrać dokładnie te elementy, które ja chciałam, żeby tam z tyłu w kuchni się pojawiły. Ale powiem Wam, że jak doszła ta fuga jasna, to wcale to nie wygląda tak źle.
Nie jest to cały czas moje marzenie i ja faktycznie myślałam o innym zestawie na tył kuchni. I ta jodełka przyciąga bardzo mocno uwagę. To miejsce, które po prostu skupia nasz wzrok. Ale z każdym dniem podoba mi się coraz bardziej. Wiem już na pewno, że zostawimy ją na najbliższy rok. Pytanie, co będzie dalej? Czy my faktycznie będziemy się chcieli jej pozbyć? Nie wiem. Pokażę Wam ją zaraz z bliska. Płytki już oddaliśmy, bo doszliśmy do wniosku, że faktycznie może za rok albo za dwa lata coś innego nam się spodoba, coś na coś innego będzie nas stać i może lepiej po prostu będzie ten backsplash zamienić na jeszcze inny materiał. Także na ten moment płytki zwrócone zostały do sklepu, backsplash z nami zostaje. No i zobaczymy, czy będziemy go malować, czy będziemy go wymieniać. Czas pokaże. Ostatnio migała nam tutaj lampa, dlatego tutaj ta kartka jest jeszcze przywieszona. E, tutaj ta lampa została troszeczkę zmieniona, pod, podnieśliśmy ją wyżej. E, okazuje się, że też możemy regulować te wszystkie mm, żarówki, czyli możemy sobie to ustawiać jak tylko chcemy, także e, na duży plus. Wyrosło nam także drzewo w naszym ogródku. O, pokażę Wam jeszcze trawę. Trawa jest z tej strony już ładnie zielona i ona już odbiła, już rośnie. I no, teraz trzeba ją bardzo często nawadniać po to, żeby te kwadraty zniknęły i ta trawa ładnie się ukorzeniła i wszędzie się rozrosła. A tu, słuchajcie, doszło nam drzewko. Te, nie znam też nazwy tego drzewa. Gdzieś tu była kiedyś etykieta, więc może ją dorwę. I <laughs> ciekawa historia z tym drzewem jest taka, że jak tylko przyszliśmy, to posadzili je nam tu na środku tego naszego placu. A my mamy taki zamiar w przyszłości zrobić sobie tutaj stół i takie patio z tym pięknym widokiem i no to żebyśmy sobie właśnie mogli zjeść obiad z dziećmi czy ze znajomymi, pogrillować. A oni dokładnie na środku posadzili nam to drzewo.
Na szczęście byliśmy w dniu, kiedy nam je sadzono i udało nam się poprosić pracownika, żeby jeszcze tego samego dnia je przeniósł tutaj. Widzę, że ono troszkę tutaj nam dogorywa. Dzisiaj je podlałam przed chwilą, więc mam nadzieję, że odbije, bo na pewno będzie nam fajnie służyć. W tym, to miejsce wydaje mi się być odpowiednie. Zastanawialiśmy się, czy nie lepiej było je posadzić tutaj, o, dokładnie tak, żeby już nam pierwsze drzewo zasłaniało e, naszego <laughs> sąsiada. No ale na razie jest tak, jak jest. Może jeszcze je przesadzimy z mężem, jak tutaj się tylko wprowadzimy. Zobaczymy. To, co uwielbiamy w tym miejscu, to jest fakt, że każdego dnia zawsze, <laughs> zawsze, od kiedy tu przyjeżdżamy, jest bryza. Zawsze tu wieje delikatny wiatr. I w takim klimacie, w jakim my teraz tutaj żyjemy, czyli no, codziennie jest po trzydzieści pięć stopni, e, czy nawet trzydzieści stopni, po prostu jest bardzo gorąco, nie dałoby się wytrzymać na zewnątrz. A tutaj zawsze jest przyjemnie. To jest naprawdę taki dodatkowy bonus, plus którego się nie spodziewaliśmy, który dostaliśmy od losu, <laughs> że tak powiem, i e, no, z którego niezmiernie się cieszymy. No i kolejna oczywiście, pewnie już bardziej oczywista rzecz, to fakt, że mamy cień w ogródku i e, o ile ja nie do końca chciałam mieć cień w domu, o tyle tu w ogrodzie, no to jest zbawienie przy tak wysokich temperaturach i też możemy się, dzięki, będziemy mogli się cieszyć dzięki temu byciem na zewnątrz. E, a co więcej, popatrzcie, taka ciekawostka, oczywiście to, się, to światło będzie się zmieniało o każdej porze e, dnia, o każdej porze roku. E, natomiast teraz, jak widzicie, cień się kończy jeszcze przed linią okien, <laughs> także naprawdę, e, no taki naprawdę miły akcent i, i bonus e, odnośnie tego domu. Z takich głupotek, proszę bardzo, tą żarówkę naprawili, ta przestała działać. No, no i popatrzcie, takie oto zostawiłam dzisiaj informacje dla osób, które mają przychodzić tutaj nam naprawiać wszystko. Tu brakuje nam wypełnienia pod szafkami. Wszystko zostało przycięte, ale jeszcze nie wypełnione. Nie wiem, czy oni wiedzą o tym, czy nie. W każdym miejscu, w którym jest niebieska taśma, jest coś nie tak. Tutaj na przykład, popatrzcie, musieli nam ścianę, e, <laughs> kawałek ściany odłupać, bo zrobili kontakty na dwóch różnych wysokościach. Także teraz starają się to naprawić. E, tutaj przyszli panowie i teoretycznie zrobili wypełnienie między szafką a podłogą, a w praktyce jest tak, że tam pod samą szafką można palec włożyć, także do poprawy. No i sławetna szuflada, która jest bardzo istotną częścią tej kuchni, cały czas nie działa poprawnie. Teoretycznie przyszli, zrobili coś i cały czas jest nie tak. Oczywiście przede wszystkim cały czas jest nierówno, ale no zresztą popatrzcie.
Nie wyjeżdża normalnie, tylko y, ma jakiś problem z wyjeżdżaniem. Nie da się jej zamknąć. E, no i do tego wszystkiego, o właśnie, widzicie, jak się zamyka, to się zamyka nierówno. No, tragedia. I od początku z tą szufladą mówimy, że jest coś nie tak, że coś jest źle zrobione. I oni nie potrafią tego nam naprawić. Nie będę Wam pokazywać wszystkich błędów, bo niektóre to są takie po prostu drobnostki, ale prawda jest taka, że troszkę tutaj się dzisiaj narobiłam, <laughs> pokazując im te miejsca, które są do poprawy. Z ciekawostek jeszcze opowiadałam Wam o tym, że zmaścili nam kolor tych schodów i teraz jest sytuacja też dość śmieszna, bo przez to, że nasz kierownik budowy wie już, że kolor yy, źle został dobrany i nam się to bardzo nie podoba, bo no, powinno to być jednak ujednolicone. Tak, chcąc pójść mi na rękę, tak myślę, no bo nie wiem dlaczego, zrobili ten słup w kolorze oczekiwań, tylko że teraz mamy dwa zupełnie inne kolory. Także no, <laughs> jak nie urok, to znacie <laughs> dalszą część tego powiedzenia. Niesamowite. No dobrze, ja już zmykam do domu, powoli się zbieram. Myślę, że teraz w końcu już pojawią się trochę też inne filmy na tym moim kanale, nie tylko sam dom, chociaż ten dom oczywiście będzie cały czas tematem kontynuowanym, bo przecież będzie nas czekać przeprowadzka, meblowanie, jakby wszystko będzie się działo też naokoło tego. Natomiast myślę, że te filmy już będą trochę takie bardziej urozmaicone, nie same wyjazdy do domu. Także ym, już niebawem film z wprowadzania się i z zamknięcia budowy. Wow, <laughs> ale będzie się działo. Ależ dużo emocji, wszystkich, wszystkich naraz. To jest po prostu koktajl emocji, koktajl, koktajl emocji, dosłownie. <laughs> Dziękuję bardzo za dzisiejszy film i do usłyszenia w kolejnych. Pa, pa!